Drodzy klanowicze, tu kutek Clash of Clans. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam nową technikę, którą podpatrzyłem u jednego z moich nauczycieli i guru tej gry, czyli u Powerbanga. Za oknem będziecie słyszeć niestety burzę, będą przeplatane moje komentarze tym, co się będzie działo za oknem. Jeśli chodzi o samą technikę, o co chodzi? Jest to technika HGHB, czyli aniołki, giganty, hogi i bowlery. Bowlery maksymalne bierzemy do Clan Castla, ponieważ na poziomie TH9 nie są one dostępne w naszej armii. Za dużo nie będę Wam tutaj tłumaczył, ponieważ jest to mój pierwszy atak tą techniką. Nie za dużo tutaj jeszcze wiem, jeśli chodzi o skład. Popatrzcie na skład. 4 aniołki, 12 gigantów, 12 hogów i 5 bowlerów maksymalnych w Clan Castlu. Zestaw speli 2 rage, 2 heale. Jeśli chodzi o skład, spotkałem się z różnym składem, to znaczy waha się liczba gigantów od 8 do 12 i od 10 do 14 waha się ilość hogów. Również zestaw speli jest różny, albo 3 rage i heal, albo 2 rage i 2 heal. Nie wiem, od czego to zależy. Obejrzę więcej tych filmów, sam troszkę potrenuję tą technikę, postaram się dojść do tego, od czego zależy skład wojska i od czego zależy skład tych speli. Od czego zaczynamy? Jeszcze zanim powiem, od czego zaczynamy. Ważna rzecz, nie wyciągamy wojska z Clan Castla w tym ataku. Ten atak generalnie stosuje się do wiosek tak zwanych antytrzygwiazdkowych, czyli takich rozłożystych, jak tutaj widzicie, takich, które ciężko zaatakować innymi technikami, a przede wszystkim hogami. Tu widzicie mnóstwo miejsc, w których mogą być pochowane podwójne gigabomby. To jest pierwszy atak na tą wioskę, dlatego nie wiem, gdzie były gigabomby, nie wiem, gdzie są schowane Tesle, nie wiem, co jest z Clan Castlu. Zaczynamy od tworzenia komina i co istotne, ten komin nie jest po to, żeby skierować nasze giganty, którymi zaczynamy atak, tylko po to, aby skierować bowlery z Clan Castla w to miejsce, gdzie chcemy, żeby poszły, ponieważ bowlery idą na najbliższy budynek, natomiast giganci, jak wiecie, idą na budynek defensywny. Zaczynamy od rzucenia jednostek tworzących komin, zrzucamy gigantów, aniołki, herosi po przebiciu się gigantów przez murek i zrzucamy bowlery z Clan Castla. Zobaczcie, co się będzie działo. Tu istotna rzecz, <clears throat> bardzo ważne w zrzucaniu rage'a jest to, o czym wspominałem w poprzednich odcinkach, to znaczy, żeby rzucić rage tak, żeby objął swoim zasięgiem i jednostki, które atakują, i aniołki, które leczą te jednostki, ponieważ wtedy aniołki szybciej leczą jednostki, które są w ich zasięgu.
Zwróćcie uwagę na wypuszczanie hogów. Hogi spokojnie dorzucam z boku, żeby wyczyściły te jednostki defensywne, które są skupione na naszym kill składzie, czyli na gigantach i na bowlerach. Pomalutku, po dwa, po trzy. Zaraz za nimi u góry, jak widzicie, dwa wizardy puszczone, które bezpiecznie czyszczą nam budynki, które mogłyby nam zostać i mogłoby nam zabraknąć czasu, żeby zrobić trzy gwiazdki. Tu niestety dwa giganty zawiesiły się w środku, dlatego że mają bliższą drogę do budynków, które są za dwoma murkami, niż do tych, którymi podąża główne czoło naszego ataku. Jak widzicie, dochodzimy do momentu, kiedy po prawej stronie, oprócz tego dużego skupiska budynków defensywnych, czyli dwóch WT, Archer Towera, Kanona, Mortara, Air Defense'a, wyskakuje nam farma Tesli. Nie stanowi to na szczęście problemu dla tego typu ataku, ponieważ zobaczcie, i królewna, i król, czyli nasi herosi, cały czas pełni zdrowia, bez wykorzystanych ability i 8 hogów w zapasie. I w tym momencie, po podejściu kill składu pod te budynki defensywne, wyrzucam hogi 3, 3, 2 i to jest praktycznie koniec tego ataku. 100% i 3 gwiazdki. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.